Hej, cześć, siemano, z tej strony Grucha i witam was w kolejnym odcinku, takim szybkim strzale, gdzie chciałem wam powiedzieć, jak mi minął dzień. Minął mi dzień szybko dosyć i właśnie też był dosyć zajęty, dlatego też się nie pojawił materiał taki dokładniejszy, taki lepszy. Ale tak sobie postanowiłem, nie wiem, czy wam się ten spodoba ten pomysł, bo będzie najlepszy taki pomysł, że codziennie będę właśnie nagrywał takie materiały, jak teraz widzicie. Postaram się coś ciekawego powiedzieć, a coś z sensem, a raz na tydzień będzie taki montowany bardziej materiał, gdzie będzie coś się ciekawego działo niż same gadanie, sama moja twarz. <clears throat> Jak typu to, co było w środę chyba, no we wtorek. Nie pamiętam. I mam nadzieję, że wam się taki pomysł podoba, że codziennie będę nagrywał właśnie takie, starał się minutowe odcinki, gdzie będę gadał o danym dniu, co robię, co się dzieje i czy będzie i takie tam. Ja tak to w weekend czy coś będę zrobię materiał taki większy, gdzie będzie bardziej ciekawszy, bardziej interesujący dla was. Typu właśnie ta historia. Ale właśnie muszę przysiąść i to nagrać. Nie wiem, kiedy nagram, nie wiem, postaram się. Czemu mówię, że się postaram, bo widzicie, wczoraj bardzo późno się pojawił materiał, z tego względu, że cały czas byłem zajęty i cały czas byłem w drodze. Teraz odpoczywam, bo byłem na mieście, sprzątałem w domu, bo zaraz będę mieć gości, więc za bardzo gości, jak będę mieć gości, to ja montować właśnie nie będę, bo teraz bym miał czas nagrać tą, co chciałem i bym miał czas montować, gdyby nie było, wiecie, właśnie takiej sytuacji. Ale niestety jest taka sytuacja, jaka jest. No i niestety ja się muszę z tym pogodzić, wy to też musicie zaakceptować, bo niestety wszystkiego nie jestem w stanie ogarnąć. Ale mi się wydaje, nie wiem, czy wy też tak uważacie, że jestem jeszcze bardziej żywszy, bardziej gadatliwy i bardziej gadam z sensem. Moim zdaniem. Czemu? Dlatego, bo mi w zmartwienia zostały kilka rzeczy na studiach, więc nie jestem taki przepełniony robotą, którą muszę zrobić. I tak i tak muszę dużo jeszcze rzeczy zrobić, ale już jestem mam na spokojnie, bo mi się wydaje, że do 14 listopada, 14 lipca <laughs> się wyrobię, bo wtedy mam zaliczenia. Więc no. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, nas jak się gniewacie, to zrozumcie człowieka w człowieku, że ja niestety też nie jestem w stanie, musiałbym naprawdę poświęcić całe życie na YouTube'a, wtedy by na pewno było materiały. Mówiłem też tak w trakcie, kiedy ja siedziałem w domu, ale ze względu na to, że się czułem, nie miałem w ogóle energii na to, żeby nagrywać i żeby cokolwiek Ciekawego na YouTubie pokazać. Więc no co, was tylko przepraszam, wybaczcie mi za to, że dzisiaj się nie pojawiła opowieść. <clears throat> Ale za to mogę zdradzić, o czym chcę opowiedzieć i co mniej więcej chcę powiedzieć. W opowiadaniu chcę powiedzieć o mojej wycieczce z Kazimierza, jaką przeżyłem w szkole podstawowej. To była czwarta klasa. I jaką mam pamiątkę na ramieniu. Więc może zdjęcia się będą pojawiać Kazimierza i w ogóle zobaczymy, jak to ogram. I zobaczymy, czy wam się taka opowieść spodoba. Co się stało w Kazimierzu, na wycieczce szkolnej w Kazimierzu. I mam nadzieję, żeby was to zaciekawi. I mam dużo pomysłów na historię i w ogóle. I takie tam. I jak <clears throat> właśnie pytań dużo nie ma w ogóle i chyba jak będziecie chcieli, to dajcie znać Q&A, to ja sam coś ogarnę pytania, bo ja nie wiem właśnie, co was interesuje z tego względu, dlatego was proszę o te pytania. A to się mało pojawia, więc no. No co wam mogę powiedzieć jeszcze więcej? No właśnie mam dwie kanapki do zjedzenia, bo jestem głodny, strasznie głodny, nawet nie miałem kiedy zjeść i co? I mówię, materiał się pojawi z wycieczki szkolnej znów w Kazimierzu. To będzie te opowiadania. I może coś się jeszcze więcej pokażę z opowiadań. Jeśli wam taka seria się wam spodoba, to dajcie znać. I jak chcecie dawać tytuły, jaki rodzaj serii z tytułami, jaki tytuł dla serii, o, że tak powiem, to dawajcie znać, bo ja mam opowiadania Gruchy na przykład, albo G-Story. Jak mamy G-vlogi, to będziemy mieli G-Story. G-Story, tak. English Perfect. Albo G-History, nie wiem. Wymyślajcie, jak chcecie, macie jakieś pomysły. I co? Z mojej strony to na tyle, macie 5-minutowy materiał, mam nadzieję, że wam się to spodoba, mam nadzieję, że lubicie, jak gadam i jak lubię, jak sensem też gadam. Bo ostatnio nie miałem jak gadać, ponieważ studia, to jeżeli chcecie, żebym wam o studiach opowiadał, czy coś, co ja takiego konkretnego robiłem, to dajcie znać, to z chęcią się z wami podzielę. Więc z mojej strony to na tyle, trzymajcie się i cześć!